Wyobraź sobie, że jesteś sam w domu. Jest późno. Siedzisz na kanapie, przeglądasz coś w telefonie i nagle twój pies podnosi głowę. Patrzy na kąt pokoju, nie mruga. Jego uszy stają czujnie. Po chwili zaczyna warczeć, bez powodu. Nie ma nikogo. Patrzysz tam, pusto. Ale jego warczenie staje się coraz głębsze. A potem szczeka, wciąż patrząc w ten sam punkt. Czujesz zimny dreszcz na plecach. I jedno pytanie rozdziera ci ciszę. Co do cholery on tam widzi? Zwierzęta widzą i słyszą inaczej niż my. Nie lepiej, po prostu inaczej. Często więcej. Koty mają sześć razy lepszy wzrok w ciemności niż człowiek. Rejestrują drobne ruchy, które dla nas są niewidoczne. Ich słuch łapie dźwięki aż do sześćdziesięciu pięciu kiloherców. Człowiek do dwudziestu kiloherców. Psy potrafią wyczuć chorobę, zanim zdiagnozuje ją lekarz. Słyszą kroki z kilkuset metrów. Reagują na emocje, których jeszcze nie wyraziliśmy. Ale to nie wszystko. Zwierzęta czują zmiany pola elektromagnetycznego, mikrodrgania, a może zmiany w energii, których nie jesteśmy w stanie zarejestrować. W dwa tysiące czwartym roku badacze w Japonii zarejestrowali, że psy wyczuwały nadchodzące trzęsienie ziemi na dwadzieścia cztery godziny przed nim. Nie przez dźwięki, nie wibracje, coś innego. I tu wkraczamy na pole, gdzie nauka zaczyna się zacinać, bo nie potrafi wyjaśnić wszystkiego. W internecie krąży wiele historii o zwierzętach, które reagują na coś niewidzialnego, ale są też przypadki, które wyłamują się z kliszy, są zbyt dziwne, zbyt dokładne, albo zbyt zgodne z innymi podobnymi przypadkami, żeby je zignorować. Nie wszystkie z nich mają zakończenie. Niektóre kończą się tylko strachem.
Szwecja, dwa tysiące siedemnasty rok. Rodzina z Göteborga opowiadała o tym, jak ich kot Niko codziennie o tej samej porze siadał przy ścianie między kuchnią a salonem i zaczynał miauczeć. Z pozoru nic dziwnego, ale pewnego dnia, kiedy syn rodziny nagrał kota telefonem, zauważył, że dźwięk jego miauczenia się odbija jakby od pustki. Zrobili eksperyment. Przystawili ucho do ściany w miejscu, gdzie kot zawsze siedział i usłyszeli coś, co można opisać jako cichy dźwięk przypominający szept, ale cofnięty, odtwarzany wspak. Nie przestraszyli się. Na początku. Ale kilka tygodni później w środku nocy kot obudził wszystkich przeraźliwym krzykiem. Siedział przed tą samą ścianą, ale tym razem jego sierść była naelektryzowana. Uszy przyklejone do tyłu, a z pyska kapała ślina. Jakby walczył z czymś, ale nic tam nie było. Filipiny, dwa tysiące dziewiętnasty rok. W małej wiosce na południu wysp rodzina przechodziła serię niewyjaśnionych wydarzeń. Gasnące światła, przesuwające się przedmioty, senne paraliże. Ale ich pies czarny kundel imieniem Bako reagował bardzo konkretnie. Szczekał na to samo miejsce pod schodami każdej nocy o tej samej godzinie. Trzecia trzydzieści trzy. Pewnej nocy domownicy zostawili tam kamerę. Na nagraniu pies staje przed miejscem i zaczyna warczeć. I wtedy, na sekundę, kamera łapie błysk odbicia w kącie ściany, jakby coś przesunęło się bardzo szybko. Co dziwniejsze, kamera od tego momentu przestała działać, a pies zaczął unikać całego piętra. Rodzina zaprosiła lokalnego szamana. Ten spojrzał na psa i powiedział tylko: on już to widział, teraz to wróci. Dwa tygodnie później pies uciekł z domu i nigdy go nie znaleźli. Polska, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Historia z Krakowa. Mężczyzna opowiadał, że jego kot codziennie wieczorem siadał naprzeciwko lustra i patrzył. Nie w swoje odbicie, ale lekko obok, jakby coś widział za szkłem. Po kilku tygodniach zauważył, że sam czuje się nieswojo w tym pokoju, jakby ktoś go obserwował. Postanowił usunąć lustro. Po zdjęciu tafli szkła odkrył za nią wmurowaną starą modlitwę, zapisaną ręcznie po łacinie i zasłoniętą deską. Tekst dotyczył egzorcyzmu z tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku. Następnego dnia kot zniknął. Zostawił ślady łap, prowadzące tylko do miejsca, gdzie wcześniej stało lustro.
U S A, dwa tysiące ósmy rok. W Ohio pewna kobieta zauważyła, że jej pies szczeka tylko wtedy, gdy ona siedzi przed komputerem. Ale nie zawsze. Tylko wtedy, gdy był otwarty YouTube. Po czasie zorientowała się, że pies warczy tylko na filmach o zjawiskach paranormalnych. I tylko gdy przewija je do konkretnego momentu. Najdziwniejsze było to, że na jednym z filmów, starym E V P, nagranie rzekomego głosu ducha. Pies zawył, a potem komputer się wyłączył. Sam. Gdy uruchomiła go ponownie, ekran był czarny, a na górze pisało: widziałem to, co on. Po tym incydencie pies przestał szczekać. Przez kilka miesięcy nie wydawał żadnych dźwięków. Zmarł rok później. Lekarz weterynarii powiedział, że wyglądał, jakby się poddał. A teraz pytanie, co łączy te historie? Precyzyjne, powtarzalne reakcje. Zwierzęta nie reagowały przypadkowo. Reagowały dokładnie w tym samym miejscu, tej samej godzinie przy konkretnych zdarzeniach. Obecność zjawisk towarzyszących, dziwne dźwięki, zmiany temperatury, awarie sprzętu. Reakcje emocjonalne zwierząt, które nie pasują do niczego znanego. Paniczny lęk, ucieczki, unikanie miejsc, ataki szału. Czy to dowód na coś nadnaturalnego? Nie musi być, ale zbyt wiele tych przypadków ma wspólne elementy, by mówić tylko o przypadkach. Coś jest na rzeczy. A jeśli tak, może to nie duchy nas nawiedzają, tylko my wchodzimy w miejsca, które już do kogoś należą. Zanim uznamy zachowanie zwierząt za przesąd, warto zatrzymać się na chwilę i zadać sobie pytanie, czy to możliwe, że zwierzęta rejestrują zjawiska, których my jeszcze nie rozumiemy? Może, że ich mózgi są po prostu bardziej dostrojone do innych warstw rzeczywistości. Zwierzęta wyczuwają świat w sposób wielowarstwowy. Infradźwięki, dźwięki o częstotliwości poniżej dwudziestu herców, niewyczuwalne dla człowieka, ale wiele zwierząt reaguje na nie bardzo emocjonalnie. Co ciekawe, niektóre relacje z nawiedzonych miejsc opisują uczucie lęku, smutku i ciśnienia w klatce piersiowej, co dokładnie pasuje do efektów działania infradźwięków. W badaniach z lat dziewięćdziesiątych na Uniwersytecie w Coventry udowodniono, że ekspozycja ludzi na takie dźwięki powoduje niepokój, przyspieszone bicie serca, a nawet uczucie obecności kogoś w pokoju. A teraz wyobraź sobie, twój kot nagle zaczyna warczeć. Ty czujesz napięcie, ale nie słyszysz nic, bo coś się tam poruszyło, ale na poziomie, którego nie jesteś w stanie wychwycić. Czy to zjawisko, którego nie widzisz, nie słyszysz, ale czujesz? Nie brzmi jak coś nieludzkiego?
Teoria obecności bytów energetycznych. To już krok dalej. Nie naukowy, ale za to o wiele bardziej niepokojący. W parapsychologii istnieje pogląd, że istnieją byty, które nie posiadają fizycznej formy, ale funkcjonują jako formy energii. Nie są zmarłymi, nie są duchami ludzi. Są czymś starszym, czymś, co egzystuje między warstwami rzeczywistości. I w takich teoriach to właśnie zwierzęta są jedynymi, którzy mogą te byty wykrywać. Dlaczego? Bo ich instynkt nie jest ograniczony przez racjonalne myślenie. Nie analizują, tylko czują. Ich mózgi nie filtrują zjawisk, które są niemożliwe, jak robi to nasza świadomość. One po prostu reagują. W notatkach badaczy z zakonu świętej Brygidy z szesnastego wieku zachowały się opisy egzorcyzmów, w których psy klasztorne zaczynały szczekać i uciekać z pomieszczenia na kilkanaście minut przed manifestacją czegokolwiek fizycznego. Zanim cokolwiek było słychać, one już wiedziały. Czy to przypadek? A może dowód, że reagowały na coś, co dopiero miało się zmanifestować? To brzmi jak science fiction, ale wielu fizyków teoretycznych rozważa istnienie wielowymiarowej rzeczywistości. Miejsc, które nakładają się na nasz świat, ale których nie jesteśmy świadomi. Czymś w rodzaju fal radiowych. Są wszędzie, ale nie da się ich zobaczyć gołym okiem. Według tej teorii zwierzęta mogą czasem złapać fragment innego wymiaru. Krótki moment, w którym coś przenika. I w tym momencie twój pies zaczyna warczeć. A ty nie widzisz nic, bo twoje oczy są ograniczone do tego, co realne. Czyli co? Zwierzęta są jak anteny? Czasami złapią sygnał, który nas omija. I teraz pytanie. Czy każdy z tych momentów, w których twój kot wpatruje się godzinami w ciemny róg pokoju, to tylko nuda? A co jeśli widzi coś z innego miejsca? Coś, co również patrzy na niego? To nie jest nowa obsesja. Już starożytni wierzyli, że koty widzą dusze zmarłych. Egipcjanie nie czcili kotów bez powodu. Uważali, że są one oczami bogów i pośrednikami między światem żywych i umarłych. W Tybecie psy były szkolone do obrony duchowej. Nie przed złodziejami, tylko przed bytami astralnymi. W dzisiejszych czasach w wielu regionach Indii, Rosji i Meksyku uważa się, że zwierzęta są w stanie zobaczyć zbliżającą się śmierć i czasem ostrzegają przed nią. Ciekawostka. W szpitalach, w których dopuszcza się koty do pacjentów, zdarza się, że kot siada na łóżko osoby, która umrze w ciągu dwudziestu czterech godzin. Niektórzy lekarze mówią o chemii, że wyczuwa zapach śmierci. Ale pielęgniarki mówią wprost. On wie.
Teoria nieludzkiej inteligencji, bytów nieduchowych, to najbardziej niepokojąca ze wszystkich teorii. W niektórych przekonaniach okultystycznych mówi się, że część zwierząt, zwłaszcza koty, reaguje nie tylko na dusze, ale na inteligencje nieludzkie. Istoty, które nie były nigdy żywe, ale egzystują jako pasożyty energetyczne. Wchodzą w kontakt z naszą rzeczywistością przez sen, traumę, depresję lub energetycznie otwarte miejsce. I to właśnie zwierzęta są ich pierwszymi obserwatorami. Jeśli twój pies warczy tylko w jednym pokoju, warto zadać sobie pytanie, czy to naprawdę tylko przypadek, czy może coś tam czeka? Zwierzęta nie kłamią, nie udają. Ich zachowanie, szczególnie to, które wydaje się nielogiczne i przerażające, może być naszą jedyną szansą, żeby zobaczyć to, co do tej pory czaiło się poza naszym zasięgiem. Bo czasami to nie my wybieramy, co widzimy. To świat wybiera, kiedy pozwoli się nam zobaczyć. A wtedy już nic nie będzie takie samo. Twój kot, twój pies i ta jedna noc. Zastanów się. Czy twój kot kiedyś wpatrywał się w ścianę przez kilka minut? Czy twój pies szczekał na pusty korytarz, a potem nie chciał tam wejść? Czy miałeś kiedyś wrażenie, że coś jest nie tak? Może to nic. Może tylko instynkt. Ale może nie. Może to, co widzą, nie jest złudzeniem. Może coś się porusza tam, gdzie nasze oczy zawodzą. I może to coś nie chce być widziane. Ale twój kot już to widział. Twój pies próbował cię ostrzec. A ty? Czy jesteś gotowy to wreszcie zobaczyć? Następnym razem, kiedy twoje zwierzę wpatruje się w pustkę, nie zbywaj tego, nie śmiej się, nie odwracaj wzroku. Zwróć uwagę, gdzie patrzę, bo jeśli się odważysz, możesz spojrzeć w to samo miejsce i zrozumieć, że nigdy nie byłeś sam.